Muszę iść do Żabki po wodę, ale boję się tu zostawić rzeczy. Dobra, jest żabeczko. O, jaki kepsik. A nie można kepsika, bo bandziocha wydmie. A ja jedyne pieniądze, jakie mam, to 10 groszy i porwane 100 złotych. Normalnie wygląda, jakbym z operatorem nagrywała.
Czy to jest sekta DJ Osmo?
Pokaż twarz. Widzisz mnie? Aha. Zdałam sobie sprawę, że dzisiaj będę miała taki typowo influencerski dzień, czyli sesja zdjęciowa w studio, oczywiście z kołem cyrkowym, a później event. Także lepszego dnia na nagranie vloga nie będzie. Piję sobie kolagen. Ojejku, stałam się człowiekiem, którym zawsze gardziłam. Maseczkę zdjęłam, czas na malowanie mordy. I oczywiście do studia będę jechała 35 minut. Oczywiście tutaj z mojego Zadupcza wszystkie studia są daleko i wszystko zawsze wszędzie jest daleko. Jak to będzie sesja, to będę musiała mieć na sobie make-up wiele godzin i ostatnio jestem zakochana w sposobie nakładania podkładu, który zdradziła mi Klaudia Sadownik, czyli najpierw ciemny podkład, potem na to jasny jako takie trochę konturowanie i podkład trzyma się spoko. To będzie już moje opakowanie numer 150 i jak na razie to jest mój ulubiony podkład, który się trzyma i mam do niego pełne zaufanie. W tamtym tygodniu dostałam paczkę ze wszystkimi kosmetykami Charlotte Tilbury i nie mogę się nacieszyć tą paczką. Wszystko trzymam jeszcze w oryginalnych pudełkach, bo szkoda mi jest tego wyrzucać. I tutaj jest bronzer na mokro i róż na mokro, który jest teraz przeze mnie bardzo używany. Muszę się do niego dogrzebać tylko. Znalazłam. I jeszcze tą paczkę trzymam też w oryginalnym pudełeczku, bo też szkoda mi jest tego wyrzucać. Jak się go rozklepie, to on wygląda bardzo ładnie. Ta kamerka jakoś spokojnie pokazuje makijażu. Mam wrażenie, że jestem jakaś taka brzydsza, ale już to jest efekt końcowy. Ust nie maluję, usta pomaluję na miejscu. Mam tutaj tylko maseczkę i tu uwaga, szczeka. Z Florence by Mills. Pakujemy cały mandżur i bierzemy koło cyrkowe i ono jest, słuchajcie, mega ciężkie. I ja będę tak szła z tym kołem. Mam nadzieję, że pan do taksówki mnie wpuści. Dobra, na spakowanie się daję sobie 5 minut, zamawiam taksi i wyruszam w drogę. Zdjęcia będę miała robione w studio Astra. Ja już tam miałam robioną sesję zdjęciową z wodą, miałam tam robione, ojejku, masę zdjęć. Masę zdjęć, ja po prostu trasę do studia Astra znam na pamięć. Dlaczego to studio? Dlatego, że to jest jedno z niewielu w Warszawie, gdzie jest możliwość podwieszenia koła cyrkowego, bo nie każde studio w Warszawie ma taką możliwość. Oczywiście mam okres, biorę po prostu 3 tampony, 4 podpaski, jakbym tam miała co najmniej zamieszkać. Teraz mam dobry kadr, żeby wam pokazać. To ma metr. Giga i mega ciężkie. Bolcik będzie za minutkę. Zamawiam, płacę. Płatność anulowana? Ja pieniędzy. Ale lekkie!
O kurde!
Zamknij mordę, kurwa śmieciu. Ty kurwa.
Jest realne ryzyko wybicia szyby tym kołem. Albo jakiegoś szkła, co najmniej. Chyba pan z taksówki zobaczył moje koło cyrkowe i zrobił kwaśną minę. Dobra, jestem już w studiu, oczywiście jak zawsze pierwsza. Włoski trzeba zrobić na sesję. O tym szprajem z Neboa. Troszkę te włosy podprostuję, żeby nie były takie spuszczone. No i czekam na Kasię. Dobra, jeszcze nikogo nie ma, to sobie zrobię usteczka, żeby były ładne na sesję. Muszę iść do Żabki po wodę, ale boję się tu zostawić rzeczy. Musi ktoś tu przyjść. Przyszła pani fotograf, więc mogłam wyjść do Żabki. Zapytałam się, czy coś chce. Powiedziała, że nic nie chce, ale i tak coś tam wezmę. Jakieś przekąski, żeby nikt nie był głodny. O, przejście przez ulicę. Dobra, jest żabeczko. O, jaki kepsik. O, jaki kepsik. A nie można kepsika, bo bandziocha wydmie. Jeszcze mam okres. Mam nadzieję, że nie będę miała wielkiego brzucha na zdjęciach, bo to będzie jak sesja ciążowa wyglądało. Ale heca, słuchajcie, w Żabce była awaria terminala. Tak mi się tej pani szkoda zrobiło, nie? Tylko gotówką można płacić, a ja jedyne pieniądze, jakie mam, to 10 groszy i porwane 100 złotych, także ja nie mam żadnych pieniędzy. Na szczęście obok jest Lidelek i coś sobie kupię do picia. Dobrze, że wszystko jest tutaj w miarę blisko. Batonik taki znalazłam. W Lidlu, taki crispy, marki Kinder. Ja kocham słodycze Kinder, chociaż teoria spiskowa, że kiedyś te czekoladki Kinder były lepsze i oni kilka lat temu coś zmienili. To jest teoria spiskowa moja, to jest spisek, ale uważam, że to jest prawda. Ale to świetnie wygląda. Jejku, ustawienie tego zajęło nam chyba godzinę czasu. Ale petarda, ale chica bomba, ale śliczna. Jest też z nami fotograf Zuzia. O, jaka świetna dziewczyna. Kurczę, lecimy na parę kamer. Tu telefon, tu fotograf, tu modelka. O, ładnie aż żeberka wyszły. Nie wiem, czy to widać, ale ten biały tape już jest brudny. Tutaj jest na przykład brudny w podkładzie. Mam podkład na nogach. O matko, tyle godzin robimy fotki, ale myślę, że bardzo Wam się spodobają, bo już widziałam z aparatu. I jak z aparatu są dobre, to znaczy, że po obróbce będą jeszcze lepsze. Egzorcyzmy. Jak my to potem ściągniemy? Nastąpiła właśnie teleportacja, ale syf mam za sobą. Dobra, nie patrzymy tam. Jestem już przebrana, wcale się nie zmywałam i lecę teraz lecę kupić sobie sukieneczkę, a potem na event Cetafilu. A jutro mam kolejną sesję zdjęciową, także ciężka praca. Oczywiście żartuję. Lecimy. Lecimy, nie śpimy.
Lecimy, lecimy, nie śpimy. Pozdrawiam serdecznie.
Dobra, na kupienie tej sukienki mam 30 minut. Tutaj są dwa sklepy z sukienkami. I kupuję.
Żeby mieć na sesję urodzinową na jutro. Jest lipa z sukienkami, tak jak myślałam. Po pierwsze, to nie ma teraz też takich jasnych kolorów, jak chciałam, a po drugie, moje bary i łapy nie pozwalają mi włożyć żadnej sukienki normalnej i ja chyba będę musiała szyć sukienkę u krawcowej. I jest to pierwszy event od bardzo dawna. Mam nadzieję, że będą tam jakieś znane mordy, które ja znam, bo jak nie będzie, to będzie mi smutno. Ogólnie dzisiaj o tej samej porze są dwa eventy, więc część ludzi będzie na jednym, a część będzie na drugim. I szczerze, jestem mega głodna. Nie miałam kiedy zjeść, żywiłam się tylko batonami i czekoladą, bo... Gdzie jest ten Bolt? Dlatego, że co? Bo byłam na tej sesji zdjęciowej, a podczas robienia sobie zdjęć na kole nie można jeść, bo można się zżygać. Więc idę po prostu na głodnego na event i mam nadzieję, że będzie tam jedzenie. I stanę po prostu przy korycie, będę jeść. Skoda Fabia, kombi niebieski, Damian, kierowca o najwyższych ocenach. Ja też mam w ogóle dobre oceny na Bolcie, bo ja jestem bardzo grzeczna i dbam o moją reputację i mam 5 gwiazdek chyba. Dałam dupę, słuchajcie. To jest mega duży event jakiś. Widziałam już dziewczyny jakieś szły na 100% na ten event. Laleczki takie o tak wyglądały, nie? A ja wiecie, jak ja wyglądałam? Jakbym szła na pilates. Ubrałam byle co czyste, jeszcze mam brudne buty, nie? Właśnie tak idę na event, mam jeszcze make-up, który miałam na sesji, więc on jest mega zważony. Jeszcze jestem głodna i od razu siądę do koryta, nie? W ogóle fajny był pan Bolt, słuchajcie, dlatego, że powiedział mi, że mam w ogóle 4-8 gwiazdek. Jak to mam 4-8 gwiazdek? Kto mi zabrał te mojego subskrybera? A on powiedział, że no, że może zagadanie przez telefon podczas jazdy. Przez takie mega ciemne zakamarki, a wiecie, co jest najlepsze? Nie mam nawet torebki na event ładnej, tylko mam po prostu nerkę z Oysho, bo tak się śpieszyłam, że po prostu nawet nerkę z Oysho mam, nie mam nawet ładnej torebki, nie? W ogóle mój mąż powiedział, że wyglądam, jakbym była konsultantką tego Cetaphilu, ale fajnie. Matko, myślałam, że ktoś tu leży, a to opony. Dlaczego? Dlaczego? Zobaczcie, to jest taki duży event w takiej dużej sali. Dobra, będę się kierowała w stronę światła, nie w stronę nieba, w stronę światła. To patrz, taki duży event. Zobacz, i teraz dobra, idziemy. Wchodzisz, normalnie wchodzisz do kremu. Patrz, do kremu wchodzisz, tu masz krem, o. Ej, mega się stresowałam, bo nie wiedziałam, że będą znajome mordy, a są i Miss Miłość i Klaudia!
A są.
Ej, Klaudię tylko pierwszy raz vlog.
Ej, a czemu mnie nie widać?
Hej vlog!
Ej, no czemu mnie nie...
Ej, nie wiem czemu uznaję Klaudię tylko za twarz.
No, nowe urządzenia tak działają po prostu. Cześć!
Hej, Jejku, bo się mega stresowałam.
<laughs>
Przestańcie tu Klaudię, to jestem ja. To jest mój vlog.
Ja, cześć!
Woda jest tak ładnie ułożona, że postanowiłam, że pokażę Wam we vlogu, jak jest ułożona woda. A tutaj są takie małe kremiki. Myślę, że teraz jest dobry czas, żeby nagrywać, bo nie ma głośnej muzyki. Pokażę Wam, tak wygląda event. Tutaj jest wszystko takie eventowe, a ja nie umiem ustawić. O, teraz. To jest event. Pani nakładająca różne rzeczy. To jest woda niegazowana Hydrated and Happy. Będę robiła test wody. Zobaczę, czy jest smaczna, czy jest dobra.
Bardzo smaczna, bardzo pyszna woda, ale chyba nie ma tu jedzenia. No dobra, co się robi na evencie? Na evencie są influencerzy, którzy pozują i robią ładne pozy. Ja też może bym była jedną z nich, gdybym ubrała się elegancko, ale nie ubrałam się elegancko. Zobacz, on widzi moją mordę, a teraz jesteś ty, ale on nie. I to jest mega fajne.
No, jak to się dzieje?
On normalnie wygląda, jakbym z operatorem nagrywała.
Czy to jest sekta DJ Osmo?
Jesteś w sekcie tej, co ja?
Ej, drugi raz coś tak.
Pokaż. Pokaż.
Jesteśmy proszę.
Ja teraz też drugi raz. Ej.
Zajebiste.
Ej, mega fajnie, mamy te same kamery, ale super. Ciekawe, czy sobie mogę wsadzić rękę i wziąć ten mały kremik. Dobra, może nie będę tego robić, ale tylko wam pokażę, bo trochę się wstydzę. Taki mały kremik tu jest i tu jest cała taka maszyna. Wyobraźcie sobie, że macie to w domu, nie? Mega fajna sprawa. Znalazłam nawet jakieś lustro, żeby wam się pokazać, tylko on mi zniekształca trochę mordę. Tutaj chyba będzie jakiś koncert muzyczny, ktoś będzie śpiewał piosenki. I będę to pewnie ja. Tutaj jest taka budka, żeby sobie cyknąć zdjęcia. Dzisiaj nie skorzystam, bo nie twarzuję dzisiaj. Jestem już po evencie. Ojejku, chyba wlazłam w kupę psią. Wracam do domku, jestem mega zmęczona. Nie jadłam cały dzień obiadu i jestem mega zła, ale naprawdę nie miałam kiedy. I na evencie pojawiło się jedzenie. Po prostu chodziłam tylko mówiłam, dajcie coś zjeść. Dobra, mam nadzieję, że w domu jest coś do jedzenia. Widzimy się w kolejnym vlogu. Jeżeli zostałeś do końca, zostaw komentarz o treści. Jakiej treści? Zostaw komentarz o treści. Lubię jeść.